Pokaż swój niepowtarzalny styl. Radzka radzi tobie dobrze w tym. Miej styl supermodny, supermodny, masz styl supermodny, supermodny.
Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym stroju dnia. Już nam się trochę ociepliło, dlatego już mogłam się pozbyć tych moich płaszczy i kurtek i mam nadzieję, że kurczę kilka stopni powyżej zera już z nami zostanie na długo. No i dzisiaj mam na sobie pierwszy raz w tym sezonie mój trencz, to jest mój czarny trencz z Ne Comme Ca. On jest taki trochę grubszy, dlatego nie jest mi w tym momencie zimno, a poza tym mam pod spodem kilka warstw, no bo wiecie, no jeszcze super mega czadowej wiosny nie ma. Ale te warstwy plus grubszy trencz dają mi super ochronę przed zimnem. W każdym razie jeszcze raz, mam na sobie trencz z Ne Comme Ca, przywiązany w taki sposób, żeby było widać to, co mam pod spodem. Pod spodem mam spódnicę z River Island czarną, pod koszulkę oczywiście, koszulę jeansową z Gapa i na to jeszcze mój czarno-biały sweter z Gapa. Także tutaj trochę kilka warstw w takim szkolnym stylu. Do tego, ponieważ całość jest taka jeansowo-czarno-biała, mam ożywiające elementy, czyli torebkę od projektantki wrocławskiej Oli Topczewskiej, ale ja tę torebkę dostałam, słuchajcie, od mojej koleżanki, której ta torebka się średnio podobała i stwierdziła, że mi ją sprezentuje, bo wiedziała, że ja na tą torebkę nie choruję. Także tutaj ożywiająca super handmade torebka, a do tego jeszcze ta torebka miała trzy serduszka i jedno serduszko, które było broszką, przyczepiłam sobie do beretu. Także tutaj to są takie wesołe, trochę graficzne, ożywiające elementy. Do tego właśnie jeszcze beret z pchlego targu, totalnie no name, oraz moje buty z Schaffashoes, które już ostatnio Wam pokazywałam, ja w nich ostatnio non stop biegam. To jest marka Carvo and Canela, także tutaj wygodne, również ciepłe. Fajnie się do tego zestawu prezentują. Także mam nadzieję, że wiosna już przyjdzie i zostanie z nami aż do lata. Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia w moich następnych filmach. Pa, pa!